Hodowla psów rodem z horroru. Ponad sto trzydzieści psów na czterdziestu metrach kwadratowych. Poupychane w klatkach, w takich, że niektóre z nich nie były w stanie się nawet obrócić. Bezwzględny nakaz odebrania tych zwierząt stwierdza powiatowy lekarz weterynarii i obecna na kontroli policja. Nie stwierdza tego jednak burmistrz Jędrzejowa, który problemu nie widzi. Burmistrz wydaje decyzję o odmowie odebrania zwierząt i nadaje jej rygor natychmiastowej wykonalności, czego nie ma prawa robić zgodnie z przepisami. Nie doręcza tej decyzji fundacji, nie doręcza jej pełnomocnikowi, doręcza ją jedynie właścicielce, która po psy przyjeżdża. Wzywa policję. Na szczęście policja stwierdziła, że nie ma podstaw do tego, żeby fundacji zwierzęta odbierać. Od tej decyzji będziemy się odwoływać, bo została wydana z rażącym naruszeniem prawa, bez informowania strony o kolejnych etapach postępowania, bez prawidłowego nawet doręczenia, z rygorem natychmiastowej wykonalności, który nie miał prawa być wydany. W związku z tym nie ma na tym etapie absolutnie żadnych podstaw, aby zwierzęta wydać.